Witajcie moi drodzy. Z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają. I w dzisiejszym odcinku, jako że jest czwartek, porównamy sobie dwie pary butów. W dzisiejszym porównaniu pierwszy raz zobaczycie te oto super Kawhi Leonardy od New Balance'a. Buty, które bardzo lubię. Jeszcze nie ma ich recenzji, ona niedługo już będzie się pojawiać na kanale, ale to jeszcze nie ten moment. A tutaj mamy Dame siódemki. Buty, które też bardzo lubię. Ale zanim przejdziemy do porównania tych dwóch par butów, pamiętajcie zostawić na kanale subskrypcję. W celu zwiększenia liczby subskrypcji na kanale to jest dość oczywiste, ale czasami takie oczywistości też trzeba mówić. Oraz polubienia tego filmu w celu, aby ten film dotarł do większej ilości osób. I tak, moi drodzy, jeszcze pamiętajcie komentować ten film i napisać, czy dobrze w waszej opinii oceniłem te buty, czy źle oceniłem te buty, czy które oceniłem dobrze, a które źle, oraz jakie porównania wy byście chcieli zobaczyć. Dzisiejsze porównanie jest sponsorowane przez Mikołaja, który zrobił mi do niego miniaturkę, bo się nie dogadaliśmy, więc stwierdziłem, że nagram taki odcinek, a bardzo chciałem, żeby te kawaje pojawiły się w jakimś odcinku. Przejdźmy może już do samych butów. O, widzicie, dzięki temu odcinkowi zauważyłem, że tutaj już rozdarłem skórę na bucie. No cóż, widać, że gram w butach, żeby je oceniać. No. Przejdziemy do ceny do sztosa. I tak, jeśli chodzi o cenę, no to powiem, <laughs> że przepaść jest. No, sześć stów ponad i to grubo. Tutaj zdecydowanie mniej, bo czterysta pięćdziesiąt złotych, czyli dwie stówy różnicy. Jeszcze Adidas. Te nie wchodzą na żadne promocje. Tylko pamiętajcie, moi drodzy, jeśli chcecie kupować buty New Balance'a, napiszcie do nich na Facebooku, po prostu tam wiadomości i dostaniecie od nich kod na piętnaście procent rabatu. I możecie te buty na stronie New Balance'a dostać w, z rabatem piętnaście procent. Bądź jeśli szukacie więcej ciekawych kolorystyk, polecam zajrzeć na stronę Zalando polską. Tam też minus dziesięć procent możecie za założenie newslettera. Bądź na Footlockera. Na Footlockerze też jest dużo fajnych C W. Nie tylko ich, na przykład jeśli lubicie takie buty, ja osobiście uważam je za jeden z wygodniejszych, New Balance z Jadenem Smithem dorwiecie tam normalnie do kupienia bez żadnego problemu. Gdzie wszędzie indziej są nie do dostania i na polskim Vinted czy Zalando czy gdziekolwiek indziej na grupkach robią na nich sobie resell. No.
Te dostaniemy bez problemu, najmniejszego. Plus. I często na promocji minus pięćdziesiąt procent. Więc mimo że uważam, że tutaj sztosy, kurde, tu każde C W jest sztosem. No to są koty, ja to naprawdę szanuję tego New Balance'a za te buty, bo no, o Jezu, to, to jest przepiękne dla mnie C W. No naprawdę kompletnie kozackie. To jest ładne, ale no nie ma tu większej tej kozaków, a tu są inne kozaki. To, to już Jelly Beans jest dobre, yy, to takie Pulsar, to co macie na miniaturce, ponieważ Mikołaj się pomylił i wstawił, to, ale to już inny temat. Też jest kozackie, teraz to takie purpurowe wychodzi, no kurczę, oni tam naprawdę bardzo fajne robią. No więc, mimo że sztosem zdecydowanie jest tym, to cena tutaj jednak jest bardzo przekonująca, bo ty macie, możecie to zabrać za dwieście złotych. A na tych myślę, że do pięciuset nawet nie zdobijecie ceny. No tam będzie pięćset osiemdziesiąt, pięćset pięćdziesiąt, to już jest dobra cena. A tutaj dwieście złotych. Albo da się nawet taniej, jeśli połączycie promkę minus pięćdziesiąt procent z kodami Sodexo na Adidasie. To poniżej dwustu złotych możecie zejść. No. I to jest prosty punkt dla Dame'ów. jeden zero. Teraz przejdźmy do trakcji. Jak wiecie, oba buty, guma transparentna. Wiem, że wielu uważa, że guma transparentna nie jest dobra. W obu butach też nie ma tego efektu takiego squeakness. Wiecie, o co chodzi, takie, takie jakby piszczenie przy chodzeniu. I tu jest trakcja naprawdę dobra, a tu jest genialna. Ja uwielbiam trakcję w tych New Balance'ach, no jest świetna. Jak idę na ślizgą halę, e, sala Angelika w Łodzi, no jest tam łyżwy, kompletne łyżwy, w tych butach się nie ślizgam. W Curry ósemkach jeździłem jak na łyżwach. W ha-, o Jezu, Hardenach piątkach to już nawet nie wspominam, bo to jest jakaś abstrakcja. Te mnie trzymały. Więc jeśli ktoś wam mówi, że Curry osiem mają naprawdę dobrą trakcję, to niech się zastanowi, przymierzy te i dopiero pogadamy. No, ale Curry też już niedługo na kanale. Jeśli chcemy pogadać o amortyzacji, no tu jest ok, fajnie jest, spoko, spoko jest, <laughs> spoko jest. Tu mamy Light Strike'a, więc jest dobrze. Mm, wiem, że nie każdy jest fanem Light Strike'a. Ja osobiście też jakoś ostatnio no, grałem głównie w butach na Light Strike'u i teraz mam taki retro vibe i chodzę dużo w butach na booście. No i tak wam powiem, że chyba jednak ja to ja jestem boostowy chyba bardziej niż ten Light Strike. Wiem, że na początku się nim jarałem, ale jakoś tak dojrzało to we mnie, dojrzało. I wolałbym boosta niż Light Strike'a, ale wiadomo, boost jest też droższy, co podbija cenę buta, więc Adidas, chcąc iść w konkurencję z Nike'iem, no to mi się wydaje, że poszedł w takie niskie ceny, żeby sprzedać jak najwięcej. Mają te droższe buty, na przykład Yeezy Basketball, no ale no to już jest inny poziom, więc ta cena to jest w ogóle z dupy wyjęta. No.
No ale no to jest jednak Light Strike. Tu no jest troszkę toporny ten but, trochę sztywny, więc dwa jeden. Jeśli przerobiliśmy już trakcję, przerobiliśmy amortyzację, to dodajmy jeszcze wygodę buta. I powiem tak, pierwszy raz, kiedy je zakładałem, ten język tutaj jest dość mocno przyczepiony, bo on jest tutaj przyszyty i ciężko było mi włożyć. Pierwsze granie były takie, że, że czułem tego buta na stopie i no nie to, że był niewygodny, czy bolał, czy coś mnie uwierało, po prostu go czułem. Od drugiego grania nie czułem go wcale. Jest kosmicznie wygodny. No ja nie wiem, co jest w tym bucie. Nie ma tu dużo poduszek, ale jest takie, no tak mi siedzi, tak mi siedzi, chociaż jak byście mi go dali do ręki i bym miał powiedzieć, czy będzie dla mnie wygodny, to bym od razu powiedział nie. Ano jest po prostu abstrakcyjnie wygodny dla mnie. Naprawdę, jest naprawdę bardzo, bardzo mega. Ja mega propsuję wygodę tego buta, uwielbiam w nim grać. To będzie u mnie topka tego sezonu koszykarskiego, ale to niech się skończy sezon koszykarski, to nagramy topkę. Tutaj bardzo wygodny but, naprawdę. Tutaj to jest chyba najbardziej wyrównana konkurencja z tych dwóch, bo też jest super wygodny. Bardzo go lubię. Ale tutaj jest ten problem, że to jest troszeczkę za dużo tych poduszek. Jest za miękko. Wiecie, ja już o tym mówiłem w jednym odcinku, jest troszeczkę za miękko i to wszystko czujecie taki dystans. Nie czujecie, żeby to dobrze przylegało do nogi. I tutaj trochę tak za daleko poszli z tymi poduszkami. To jest malutki problem. Ja wiem, że jest wtedy milej, nic was nie uwiera i tak dalej, ale jednak kiedy gracie w koszykówkę, chcecie, żeby ten but był dopasowany do tej nogi, nie żebyście czuli tam trochę luzu. No to po pierwsze, że użytkowo to jest tak mech, to jeszcze taki dyskom-, jakiś tam dyskomfort psychiczny zostaje w głowie. No. I tutaj muszę dać punkt Kawhi'om i mamy dwa dwa. I przechodzimy do ostatniej konkurencji. Ostatnią konkurencją jest ochrona moich rozklekotanych stawów. I tak powiem wam, moi drodzy, że kiedy grałem po skręceniu nogi, bo mi torebka stawowa poszła, to pierwsze co zrobiłem, nie poszedłem po Lebrony, tylko założyłem te buty. Tak, ponieważ jest genialna trakcja, buty dobrze dopasowują się do stopy, są w miarę wysokie, zresztą są wyższe od tych i naprawdę mi siedzą. Kurczę, ja wam powiem, dla mnie to jest topka butów roku. Naprawdę, naprawdę, ja nie sądziłem, że tak będzie. Uważałem je za wizualnie ładne, ale nie sądziłem, że one będą też tak użytkowo naprawdę bardzo dobre. Te są git, ale to nie jest ten poziom. Dla mnie to jest super. Niech ktoś, kto ma Kawhi, napisze w komentarzu, jak mu się w nich gra, bo ja to się jaram naprawdę jak wiedźmy na stosie w Salem. I propsuję je bardzo i muszę tutaj dać trzeci punkt i Kawhi wygrywają trzy dwa.
A teraz bonusowo powiem tak. Jeśli macie więcej siana i jesteście cięższymi zawodnikami, to na stówę będą wam siedziały bardziej Kawhi. Kawhi są też bardziej dopasowane. Te będziecie czuli takiego, mimo że te są cięższe, naprawdę, to te są tak dużymi butami. No porównajcie sobie podeszwę, widać różnicę. A to jest ten sam size. Te są tak dużymi butami, że nie każdemu się wygodnie w nich gra. Na przykład Kuba, który dostał je ode mnie i zobaczycie go prawdopodobnie na recenzji tych butów, też mówi, że dla niego też czuje taki już dyskomfort, że te buty są za ciężkie, a jest lekkim zawodnikiem, więc jeśli macie mniej siana i chcecie dobre buty z dobrą trakcją, amortyzacją, wygodne, szedłbym w te. Jeśli macie więcej siana i chcecie bardziej dopasowane buty, które się kleją do parkietu po prostu jak piłka do dłoni zawodnika piłki ręcznej, no to ja bym szedł w Kawhi. No tu przede wszystkim różnicą jest cena. Zdecydowana różnica ceny, bo tutaj możemy te dostać za jedną trzecią tych. Dziękuję, moi drodzy. Cena też jest dużym wyznacznikiem dla dużej liczby osób kupujących buty w naszym koszykarskim świecie i oglądającym mój kanał. Dobra, z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!